Jaka jest organizacja?
Kopalnia kamyka.
Wybitnie. Okej. Musimy stworzyć jakiegoś Zjarusa, takiego, jakiego najbardziej się da.
Puszki, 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 puszki. Ja chcę czarnego.
Bez brwi będę.
CJ!
Ej!
<laughs>
<laughs> Pokaż się, pokaż się, pokaż się, pokaż się.
CJ!
Wordy.
Dobra, chodź, chodź, no tu kurwa przyjdź, proszę cię, no bo...
Debilu, no
No jaki ty debil jesteś i przez ciebie stracili to.
No nie, nasz van.
Ty kurwo jebana. Ja umrę, bo kurwa... No i dobra, no i nice, straciliśmy wszystkie rzeczy. Zaraz kurwa kupuję klamkę. Panie oficerze, proszę mnie zakłuć, mam trzy zioło.
No.
To teraz ci kurwa wypalę cały ten kurwa haszysz.
Przepraszam.
Teraz to mój kurwa haszysz. Jaram kurwa lówkę z połamanym kręgosłupem. Ej, wypłaciło ci teraz pieniądze z karty?
Moje pieniądze!
<laughs> Moje pieniądze teraz są. Wykupiłem nam pokój. Chodź.
Serio? Jaki fajny śmietnik.
No.
Patrz.
Jaram kurwa zioło na twoich oczach, kurwo.
Patrz to.
Czekaj, jaram blanta, kurwa, poczekaj. Zajebałem się kurwa blanciora.
Musisz powiedzieć.
Posłuchaj.
Musisz powiedzieć formułkę, że to wszystko jest jakby fake i to jest nieprawda i to nieprawda, nie ćpamy.
Chuj mnie to, ja ćpam. Patrz, kolejnego odpalę na twoich oczach, kurwa.
O nie! Przestań!
A gdzie ty jesteś?
Przed mieszkaniem widzę właśnie pobitą kobietę. Nie jaraj tyle!
Odpalam kolejnego, nie? Lówkę, kurwa, palę kolejną.
Ty idioto! Biedni są.
Ej, ona dzwoni na policję. Kurwa.
To policja! To policja!
Chodzę, kurwa, gram w jajo. Ty kurwo, <laughs> uciekam znowu. Halo, policja, halo. Moja kurwa kasa! Ty kurwo, dobra, nie bijmy się już. Gdzie jesteś? Kurwa, halo, puk, puk.
Halo? Puk, puk.
Bomba, lejem. Ale co się kurwa patrzysz? Co się kurwa patrzysz? Najebać ci? Co dzwonisz na pały? Bieram cię kurwa na mieszkanie.
Rośnie.
Jak mnie chociaż raz uderzysz, zapalam kurwa normalnie kolejny haszysz, nie? Nie uciekasz mi kurwa! Bomba kurwa na czoło, aż kurwa zabrzmiało tak pusto. Kurwa, Rudy! A ja już mam ksywkę Marek Towarek. Marek Towarek, towar jest.
Ty oczu nie ma. Grasz w jaja, mówisz?
Nie.
O!
Sieka jest ważna!
<laughs> Otwórz drzwi! Otwórz drzwi!
Tu, szybko!
Biegnę, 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 biegnę!
Dobrze, dobrze, zamknąłem, zamknąłem!
Chłopaki, widać po mnie?
4 worki śmieci. Znaczy, nie worki śmieci, worki tego, ziemi. I jeden dla śmieci. Halo?
Halo, halo, boss!
Chodź, spać. Bo policja zawija nas zara.
Wjechałem w faceta, Boże, stary, przepraszam. Pogadasz ze mną? O! I dam mu jeszcze Maryśkę.
A ja okradam ludzi w restauracji. Babka za ladą nic nie widzi.
Na wstęp, żeby pani mi dała zniżkę, troszkę tutaj kuszu. Powiedziała no, wiesz co, na początku kupię dom, a potem ją pobiję.
Marek Towarek, co kurwa powiedział, dostał normalnie info od babki, że chujowy towarek.
<laughs> Ja uciekam.
O, widzę panią Ching.
Ja uciekam.
Wrzucam ją do tego, wrzucam ją do tego tam na śmieci, co się przerabia.
O, oni mnie przechytrzyli, oni mnie stejzowali. Nie!
Nawet otwarte drzwiczki są. Zapierdalaj, zapierdalaj, Michał. Ty, bo nam tamten przypomina, że musimy mu zapłacić dług, ja nie mam.
Policja!
Szybko, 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 kurwa, chodź na chatę.
Policja! <laughs>
Zamknięte drzwi, nie wejdą. Halo? Oni przychodzą przed drzwiami.
Gdzieś tam biegają. Adrian i spółka gotowanie, nie?